Marzena Gitler, Głos24. Gościmy dzisiaj w Bochni, gdzie odbywa się konferencja zorganizowana przez lokalny PSL poświęcona zielonej energii. A moim rozmówcą jest pan europoseł Adam Jarubas. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie pośle, PSL zaangażował się tutaj po to, żeby lokalnej społeczności przybliżyć zagadnienia związane z Zielonym Ładem, z nową polityką Unii Europejskiej, która chociaż decyzje zapadają w Brukseli, ale ma bardzo wyraźny wpływ na to, co będzie się działo też w naszej lokalnej społeczności, w naszych miastach, wioskach, w naszych województwach.
Tak, można powiedzieć, że wielka zmiana dotychczasowego sposobu podejścia do energii, do ochrony środowiska zmienia się, bo wdrażamy w życie tak zwany nowy Europejski Zielony Ład. I nie jest to jakiś wymysł, ale konieczność, ponieważ widzimy dookoła zmiany klimatu. To nie jest jakaś już dzisiaj lewicowa ideologia, tylko widać to w postaci destabilizacji klimatu, coraz większej ilości takich zjawisk jak powodzie niedawno, prawda, tragiczne w Niemczech, w Belgii, w Holandii. I widać, że powoli Ziemia jako pewien system gospodarczy, społeczny zbliża się do takich parametrów krytycznych, po przekroczeniu których te zmiany klimatyczne mogą być już nie do odwrócenia. W związku z czym Europa, ale cały dzisiaj cywilizowany świat mierzy się ze zmianami klimatycznymi i próbuje wdrażać ten nowy Zielony Ład. Upraszczając, powinniśmy redukować emisje, powinniśmy ograniczać ten wpływ człowieka na klimat, zmieniać też w jakimś sensie nasze nawyki, które sprowadzają się do tego, że eksploatujemy naturę, kupujemy, użytkujemy coraz więcej różnego rodzaju sprzętów, jeździmy coraz więcej, emitując ślad węglowy. Dzisiaj w Bochni dyskutujemy o tym, na ile te zmiany, na ile te już dzisiaj widoczne chociażby podwyżki cen energii, które wiążą się w jakimś zakresie z przestawieniem systemu energetycznego, z odejściem od węgla, bo emisje związane z eksploatacją, ze spalaniem paliw kopalnych, mogą się przekładać na realia życia każdego z nas. Bo już dzisiaj widzimy na rachunkach za prąd, że rok do roku jest to kilkanaście procent więcej. I dyskutujemy tutaj z mieszkańcami powiatu bocheńskiego, czy to jest konieczność i na ile poprzez też wykorzystanie środków europejskich, poprzez takie programy jak program Mój Prąd czy Czyste Powietrze, możemy też jako obywatele przyczynić się do tego, żeby te zmiany klimatu powstrzymać, ale przede wszystkim też rozmawiamy o tym, co zrobić, żeby te konieczne zmiany nie dotknęły tych ludzi, którzy są w najgorszej sytuacji, są najubożsi, a za moment mogą zobaczyć że właśnie rachunki za energię dla nich mogą być najbardziej dotkliwe.
Czy uważa Pan, że nasz rząd wprowadza właściwe rozwiązania? Bo politycy w Brukseli, oczywiście tak jak Pan, są od kreowania pewnej polityki europejskiej. Wiemy też, że ta polityka europejska, no, choćby była, nie wiem, jak najbardziej korzystna, to jednak nie zmieni całego świata. Europa chce być tutaj liderem zmian, które będą wprowadzane w kolejnych regionach, w kolejnych państwach. Wtedy dopiero da to pewien efekt. No ale de facto to właśnie odbija się często, tak jak Pan zauważył, na kieszeni zwykłych obywateli, którzy nie zawsze myślą tak globalnie. Czy nasz rząd, który z jednej strony opowiada się za tymi zmianami, a z drugiej strony ciągle zgadza się na to, żeby Polska jednak miała kopalnie, żeby one ciągle funkcjonowały, czy dostatecznie zabezpiecza tych najuboższych? Czy jaka jest tutaj rola PSL-u?
Ja mam tutaj bardzo krytyczną ocenę, bo przede wszystkim nasz rząd przez ostatnie 6 lat utrzymywał takie wrażenie, że Polska niejako jest zdolna nawet wyjść z tego europejskiego zobowiązania klimatycznego, że będzie na tyle twardym negocjatorem, czy przekona Komisję Europejską, że Polska ze swoimi, jak to pan prezydent Duda powiedział, zasobami na kilkaset lat węgla może być jakąś osobną, zieloną czy czarną wyspą. Niestety jeszcze w 2018 roku na konferencji klimatycznej w Katowicach pan prezydent Duda wręcz negował wpływ człowieka na klimat. Straciliśmy bardzo dużo czasu i dzisiaj stoimy trochę pod ścianą. Musimy wdrażać tę strategię, to odchodzenie od węgla relatywnie szybko. Przez to te koszty są o wiele bardziej dotkliwe dla mieszkańców. Ot chociażby przykład w 2015 roku w zasadzie zablokowane zostały inwestycje w wiatraki. Również te na morzu, bo zablokowano legislację, która by dawała pewność inwestowania. A dzisiaj po tych kilku latach planujemy prawie 10 gigawatów nowych mocy w postaci wiatraków na morzu. Natomiast przez lata niejako też wiadomo, o co chodzi. Chodziło o głosy górników i tutaj opowiadano, oszukiwano społeczeństwo, że Polska będzie mogła dalej spalać węgiel, że tutaj nas nic za to nas nikt nie będzie karał. Niestety koszty emisji, bo energetyka, ciepłownictwo musi ponosić te koszty, są bardzo duże. Już dzisiaj ponad 50 euro za tonę emisji CO2. W związku z czym to widzimy na rachunkach jako Polacy. No ale nie tylko o przyszłości. Trzeba dzisiaj się zastanowić wspólnie z rządem. Wszystkie partie. Uważam, że to jest dzisiaj jedno z największych wyzwań dla całej klasy politycznej. Jak wykorzystać też środki, które Europa ma na tę transformację energetyczną, na Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, z którego mam nadzieję będzie mogła korzystać też Małopolska, ale też na odnawialne źródła energii, na jeszcze większe środki dla przeciętnego Polaka, który Powinien się zastanowić, czy płacić coraz większe rachunki za energię, czy za paliwo do swojego pieca, czy nie zdecydować się na mniej emisyjne źródła zielone. I chodzi o to dzisiaj, żeby w tych negocjacjach z Komisją Europejską wynegocjować jak najwięcej tych środków. Ta postawa polskiego rządu, która w zasadzie sprowadza się do takiego awanturnictwa. My jesteśmy bardzo efektowni w jakichś takich spektakularnych protestach, w konfliktowaniu się tam w Brukseli z innymi, a oczekiwałbym bardziej takiego pragmatycznego, codziennego, żmudnego negocjowania, tworzenia większości na rzecz tego, żeby jak największa ilość środków popłynęło do Polski, bo my startujemy rzeczywiście z najbardziej czarnego miejsca w Europie. Prawie 80% energii w Polsce powstaje w oparciu o spalanie węgla.
Ale przecież mogłoby się to zmienić, dlatego, bo nie jest do końca prawdą, że stracą pracę w sektorze ci, którzy pracują w tej chwili w kopalniach, bo przecież tych ludzi i cały jakby potencjał można zagospodarować do rekultywacji tych terenów, do pracy właśnie na tworzenie, przekształcanie firm, wytwarzanie zielonych energii. To jest olbrzymi potencjał, więc tak naprawdę być może chodzi tylko o spółki Skarbu Państwa, które jeszcze na tym budują swój kapitał. A jak to się przekłada? No właśnie na sytuację ludzi w takich miejscowościach jak tu w powiecie bocheńskim. Ta konferencja, na której dzisiaj jesteśmy, ma pokazać ludziom konkretne rozwiązania.
No, nie ma dzisiaj innej drogi. Odejście od węgla jest przesądzone, tak? Bo ono już dzisiaj ceny dostępu do surowca, polski węgiel kosztuje ponad 400 zł, a o dziwo węgiel z RPA czy Mozambiku 250, tak?
Więc właśnie, po co wydobywać polski, kiedy rynek weryfikuje pewne rzeczy i tak naprawdę korzystamy niepolskiego węgla.
Nie ma innej drogi. A właśnie po to są te fundusze jak Fundusz Sprawiedliwej Transformacji dla takich regionów, które były i są jeszcze oparte na węglu, bo ponad 100 tysięcy ludzi pracuje w sektorze związanym z eksploatacją węgla w kopalniach. Natomiast te środki mają posłużyć na tworzenie miejsc pracy w tych sektorach, które mogą w to miejsce wejść. To mogą być sektory związane właśnie z produkcją chociażby wiatraków czy innego rodzaju nowoczesnych rozwiązań w energetyce, ale też w innych branżach i na tworzenie takich miejsc pracy, na pakiety osłonowe dla ludzi, którzy będą odchodzić z tych zakładów, właśnie są te środki europejskie. Trzeba się pragmatycznie pogodzić z tą oczywistością, nie zawracać kijem Wisły, ale maksymalnie wykorzystać te szanse, które tkwią w budżecie Unii Europejskiej.